Witam Was serdecznie, moi drodzy, z pawilonu zimowego. U mnie trwa akcja wykopywania bananów. Już nie będę Wam pokazywał, jak wykopuję banany, bo tyle jest filmów tutaj od kolegów. I mój Maurycy. Mierzyłem obwód, był 1,45 m. Teraz są wszystkie liście, gdyby tu się przyjrzycie, te suche, to wszystko pościnałem. Large seed nie mierzyłem, ale też wszystkie liście poobcinałem. No, tak się wygląda mój Maurycy. No ale. Przypomnę Wam, że tu jest 5,5 metra. Maurycy został obcięty, bo szczerze, pięciu żeśmy go tu wtargiwali. Bez doniczki, tylko sam on. Nie? Tu był wsadzony, w tym miejscu dosłownie. Wstawiony i zasypany ziemią. Także jest jeden Maurelli, drugi jest Large Seed, no i jeszcze Green tutaj trafi. Tam akurat syn miesza ziemię i Large Seed na moje oko ma w tym momencie 4 metry. Bo tu od poziomu tego parapetu to jest powiedz poziom gruntu. Tu jest zaniżone, akurat to zaniżenie to tak wyjdzie poziom gruntu. Ściana plus okno ma 2,80 wysokości i jest jeszcze kawał tam nad oknem. Także liczę, że około 4 metrów ma. Moja piękność właśnie rozwinęła liścia. No ciekaw jestem, jak w tym roku, jak teraz urośnie ten liść, jaki będzie duży. To jest odrost od tej. Ten odrost jest ze stycznia, który wydał już kilka odrostów, gdzieś tam trafiło do znajomych osób. No tutaj też jest odrost, ale go nie wycinam. W każdym bądź razie no cieszy, oko cieszy. Wejdę na antresolę i Wam pokażę z góry, jak to wygląda. Jeszcze schody mnie tu czeka zrobić, ale słuchajcie, nie robiłem schodów ze względu na to, że mam inne priorytety. Tu mi na razie trafiły hibiskusy, bo mi przepięknie kwitną. No i tu mam jeszcze, widzicie, alokacje takie eleganckie, jak ja to mówię, kolekcjonerskie.
Venti, która kwiat wypuszcza. No jest gigantyczna, bo kwitła w tym roku i rozdzieliła siebie, pień idzie na 3, także 3 pnie będą. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. No i z góry to wygląda tak. Tamten Maurycy w samym narożniku, co jest, to jest też poobcinany, tylko czubek, co mu wychodzi, to ocalał. Ten mój największy Maureli to jest no, obcięty, bo byśmy go inaczej tutaj nie wtargali, nie byłoby takiej opcji. Large Seed, no ma liścia do rozwinięcia, nie wiem, zobaczymy, jak będzie dalej. No i jeszcze to zostanie nam ten jeden green. No tak to wygląda z góry. No, zebrinka liście już rozwinęła mi kolejnego. Także no jej to kurde chyba tu służy. Tak to wygląda, słuchajcie, moi drodzy, z góry. No dżungla mi się zrobiła. No i moje ostatnie nabytki, co wam pokazywałem. Moje... Jestem dumny z nich, bo przepięknie. Ja już widzę normalnie, słuchajcie, w oczach, że one mi rosną. Służy im to wilgotne powietrze. Może takie są, takie troszeczkę, kurde, żeby widzicie, od ziemi, bo no kopię w ziemi palcami. Ja nie umiem w rękawiczkach robić. Może ktoś umie w rękawiczkach robić, ja nie. Ona mi tak ładnie przyrosła, ale ta, kurczę, tak samo. Mi przepięknie przyrosła. No i teraz, no ach. Patrzcie, wszędzie mam bałagan. Ale jak już się uporam z tym wszystkim i tak ogarnę, słuchajcie, ogarnę te wykopki, no to wtedy zrobię porządek. A zmuszony jestem, bo u mnie cały czas mi pokazuje, że dziś w nocy ma być -1. No to znając życie, skoro twierdzą, że będzie -1, może być i nawet i ze 2 na minusie. No więc chciałem, o Jezu, widzicie, jak w dżungli muszę się przedzierać. Chciałem wziąć, przez to zmuszony byłem wziąć się za te wykopeczki. No, jeszcze raz rzucimy oczy na te moje maluszki. Tam na społeczność dzisiaj wrzuciłem zdjęcie, jak stoję przy nim. Jaki ja jestem kruszynka w stosunku do tego banana, jak on rośnie. No. Z moim wzrostem. Także nie wiem, szczerze, już powiedziałem do syna, że jeżeli uda nam się wytargać go wiosną, to chyba będzie ostatnie jego wynoszenie. Nie, to już jest, nie ma sił na to. To nie, to jest za duże bydle, żeby wynosić. Co to jeszcze? Jeszcze. Tam muselki, czy hajary i te, to się tam daje radę. Ale kurde, nie te kabanosy. Jeszcze mam tu trochę miejsca do układania i No jest to już u mnie dżungla jest. Bałagan mam jak 150. Muszę dopiero, ale no mówię, skończę akcję z wykopkami, wezmę się za porządki i porobię dopiero porządki, po trochę zacznę wtedy wszystko myśleć, jak to sobie poustawiać. Tu to było wiadomo, że one będą se stały i zimowały w tym miejscu. A tutaj no te moje roślineczki tamte, no to żeby też cieszyły oko. Zresztą wszystkie roślinki cieszą oko. Powiem Wam szczerze, że jestem normalnie, jak tutaj tak usiądę sobie na fotelu, to aż miło jest wieczorem, na dworze ciemno jest, tu światło się świeci, to wszystko tak pięknie wygląda. Także ktoś chętny zawsze, ja zapraszam do siebie. No, czajnika mam, tutaj kawkę mogę zrobić. A jak nie, to bananowy wieśniak zrobi. <laughs> Także to wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Tak krótko. Tak u mnie wygląda właśnie akcja z wykopywaniem bananów. Nie będę przecież Wam pokazywał, jak kopię szpadlem i tak dalej, bo to dla mnie jest bez sensu. Tyle się naoglądacie u innych kolegów. Chciałem Wam pokazać, jak to jest poupychane. Zresztą nieraz będę Wam pokazywał, jak tutaj mam. Coś będę opowiadał o tych roślinach, o nowościach, jak jakieś się nowości pojawią. Na pewno raz w miesiącu będzie jeden film będzie z bananowym wieśniakiem i raz w miesiącu będzie coś o nowościach roślin, o jakichś tam nowościach. No. Także do zobaczyska, do następnego razu. Trzymajcie się.